Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, ja jestem Piotr. Dnia 1 września 2019 roku wyznaczyłem sobie cel. Mianowicie, że do końca 2020 roku na tym kanale pojawi się 100 tysięcy subskrypcji. Dlatego chciałbym Cię bardzo prosić, jeżeli to wideo okaże się dla Ciebie wartościowe, zostaw mi suba, skomentuj, ewentualnie zlajkuj wideo. Nie przedłużając, do dzieła. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie jeszcze raz. Ten filmik postaram się, żeby był krótki, żeby też nie przedłużać, bo nagrywam go już piąty raz i w sumie jak dużo biadolę, to i tak nic nie zmienia, bo najważniejsze jest to, że chciałbym Wam pokazać, jak sprawdzić, jaki ruch wchodzi na daną stronę i skąd ten ruch po prostu na tą stronę wpada, z jakich źródeł. Dobra, nie przedłużając, jest do tego jedno narzędzie, nazywa się similarweb.com. Można wpisać tą nazwę w Google, ewentualnie przenieść się z linku w opisie do tej strony. Jak już na niej jesteśmy, bierzemy link strony, której chcemy zrobić taki jakby, nazwijmy to, audyt. Wklejamy link tutaj. Możemy go też wpisać. Wybieramy z listy rozwijanej to, co nam się pojawi. Powinna nam się teraz pokazać analiza całej tej strony. W skrócie, totalnie w skrócie, mamy ranking. Nie wiem, na podstawie czego on jest pokazywany, dlatego to pominę. Mamy tutaj bardzo fajną rzecz, która pewnie często nas interesuje, to jest ilość wizyt. Mamy tutaj, że miesięcznie jest około 2 milionów wizyt, prawie 2 milionów wizyt. To jest jakiś wskaźnik. Mamy tutaj dodatkowe wskaźniki. Ile średnio ktoś spędza na stronie, ile stron ogląda średnio na wizytę jedną, współczynnik odrzuceń. Mamy też kraje. Tutaj akurat to nie jest dziwne, że to jest Polska. Mamy też tutaj dużo krajów, które są, no, do których Polacy często emigrują, czyli prawdopodobnie ludzie z tych krajów mówią po polsku. Mamy też źródła ruchu, czyli druga z ważniejszych rzeczy. Widzimy, że większość ruchu pochodzi bezpośrednio z wejść, które, no to jest wejście direct, nie? Że bezpośrednio wpisuję link. Na drugim miejscu jest ruch z wyszukiwarek i na trzecim jest ruch z sieci społecznościowych, takich jak Facebook, Instagram, Twitter i itp. Itd. Mamy tutaj też podzielone później te poszczególne źródła ruchu. Mamy ruch z wyszukiwarki. Widzimy, jakie słowa kluczowe przynoszą największy ruch, procenty. No to jest logiczne, że jak ktoś pisze w Google MMORPG, no to wyskakuje nam mu ta strona. Dalej mamy social media.
W social mediach dominuje ruch z Facebooka i później YouTube. Reszta sieci to ruch jest naprawdę śladowy. Dalej mamy, to też jest w sumie fajne, bo możemy zobaczyć, czym interesują się <laughs> o Boże, to jest śmieszne. Czym interesują się ludzie, którzy wchodzą na mmorpg.org.pl. Jest to oczywiście gry. <laughs> Na drugim miejscu jest porno. Chyba tak. To jest chyba porno. To jest zdecydowanie porno. No to nie jest dziwne. To jest śmieszne, ciekawe. Fajnie, że to nagrywam. Dalej. No i jakieś komputery, elektronika, technologia i gry. No to jest super. <laughs> Gry, porno. <laughs> Gry, porno, gry, porno. Możemy też sprawdzić, które strony również odwiedzają jakby ludzie, którzy wchodzą na mmorpg.org.pl. No to jest też logiczne, fajnie to pokazuje. Ludzie, którzy wchodzą na mmorpg.org.pl, oglądają anime, czytają Reddita, wchodzą na łowców gier, tam kupują gry, Twitch i gry online. Fajnie to wygląda. Weźmy gry online. Ciekawe, czy tutaj też będziemy mieli porno na drugim miejscu. Tutaj mamy 13 milionów ludzi miesięcznie na gryonline.pl. Okay. O, widzimy, że tutaj bardzo duży ruch, znaczy duża część ruchu jest z wyszukiwarki. Tutaj też mamy strony, które linkują do tej strony, czyli z jakich stron można też się dostać na gry online. I gdzie ludzie też wychodzą z gier online, na przykład na tvgry.pl, Twitter, na Steama. Fajnie, tutaj już mamy konkretne statystyki. Tutaj mamy też z wyszukiwarek podzielone na słowa kluczowe, też logiczne. Social media tutaj też dominuje Facebook, na drugim miejscu YouTube i trzy ostatnie jakby tutaj, które widzimy, to są śladowe też ilości. Też były jakieś chyba próbowane nasze spolszczenia. Dobra, nieważne, pomińmy to. Tutaj <laughs> użytkownicy tej strony oglądają, znaczy interesują się grami, wiadomo, komputerami, technologią, a dopiero na trzecim miejscu pornosami. No, to też jest ciekawe. Dobra, to by było chyba na tyle, nie będziemy przedłużać. Tutaj widzimy, no to samo tak naprawdę. Możemy sobie sprawdzać każdą stronę, jaką chcemy i tyle. Dobra, mam nadzieję, że rozbiłem ten temat. To jest chyba najprostszy sposób, żeby sprawdzić, jaki ruch wchodzi na stronę, skąd pochodzi ten ruch. Oczywiście, jeżeli strona jest bardzo mała, no to tych statystyk nie będziemy widzieć, bo SimilarWeb ma za mało danych i po prostu nie ma czego wypluć. Większe portale Powinny bez problemu być widoczne. Niech ktoś zaryzykuje, wpisując Pornhub. Ciekawe, co będzie. Tutaj tego nie zrobię. <laughs> Zamknę, zobaczę. <laughs> Zobaczę zaraz, jak wyrenderuję film. No i zapraszam Was do tego, abyście pisali w komentarzach, jakie ciekawostki Wy znaleźliście. Bo może też jest i więcej takich śmiesznych kwiatków jak to. Znaczy to nie jest śmieszne, no to jest prawdziwe, no tak to wygląda, ale mimo wszystko ciekawe, że tutaj to tak wyszło. Dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, żeby pomóc mi w celu, jaki chcę osiągnąć. Ten cel był pokazany w intro. Jeżeli nie macie ochoty, to oczywiście nie. Zapraszam do lajkowania, komentowania. Proszę zostawiać komentarze pozytywne, jak i negatywne, tylko po prostu też z konstruktywnym po prostu feedbackiem, żebym wiedział, co mogę zmienić, co wam się nie podoba, może, że za często mówię na przykład, albo na przykład <laughs> nie wiem, zmienić trochę kierunek tego kanału, jakieś inne rzeczy, więcej Photoshopa, więcej takich rzeczy, więcej rzeczy związanych z YouTube'em, nie wiem, dowolnie. Dawajcie znać, że jesteście. Dzięki i wszystkiego dobrego życzę. Na razie.